Instalacje fotowoltaiczne powstają w Polsce z zawrotną prędkością, jednak w dalszym ciągu funkcjonuje wiele mitów na temat tego źródła energii. Jeżeli obalać mity, to tylko i wyłącznie w doborowym towarzystwie, dlatego dzisiaj porozmawiamy z Krzysztofem Dziaduszyńskim, członkiem zarządu Esoleo, wieloletnim doradcą rządu i konsultantem przy nowelizacjach ustawy o odnawialnych źródłach energii.
365 dni w trybie eko. Zaprasza mieszkanie.pl.
Osiedla domków jednorodzinnych, takich jak na przykład tutaj, to miejsce, które jest bardzo eksplorowane przez instalatorów paneli fotowoltaicznych. Czy skoro tam jest instalacja, to w takim razie ten dach także ją udźwignie? Niekoniecznie. Porozmawiajmy w takim razie o 20 tysiącach firm, które w Polsce funkcjonują i jak sam mówisz, eksplorują bardzo wnikliwie, szczególnie podmiejskie tereny domków jednorodzinnych.
No właśnie, to jest sukces, ale sukces, za którym niestety też w wielu przypadkach poszły patologie. 20 tysięcy firm, które dzisiaj mogą zaoferować nam instalację fotowoltaiczną, to zapewne o jakieś 19,5 tysiąca za dużo. Z tego względu, że każdemu wydaje się, że zamontowanie panela fotowoltaicznego czy elektrowni fotowoltaicznej to nic trudnego. A to nie jest tak, że handlowiec, który tak naprawdę nie potrafi otworzyć rozdzielni, powie, że to będzie taka i taka instalacja. Pamiętajmy, każdy dach, każdy budynek jest inny i każda instalacja to jest indywidualny projekt. Wiemy, że się zwraca, spłaca i to bardzo szybko, a później nam przez kilkadziesiąt lat przynosi wymierne korzyści. Więc stąd powstało tyle firm, bo to jest dzisiaj bardzo prosty biznes. Każdy chce mieć fotowoltaikę, każdy chce <clears throat> oszczędzać. Taka instalacja ma nam posłużyć 25, 30, 40, a może i dłużej lat. I teraz, no właśnie, przede wszystkim jakość zamontowania i potem eksploatacja tego powodują, że jeśli mamy ten sam towar, który jest oferowany przez kilku, kilkunastu, kilkuset instalatorów, ten sam, te same panele, ten sam inwerter, może być w kilkaset różnych sposobów zamontowany <clears throat> I potem wpływać na eksploatację w tych kilkudziesięciu latach.
Na co w takim razie powinniśmy zwrócić uwagę, wybierając taką firmę montażową?
Pamiętajmy, fotowoltaika jest bezobsługowa i bardzo mało awaryjna. Więc jeśli będziemy mieli dobre komponenty, dobre moduły, dobry inwerter, ale i dobrą ekipę, która nam to zamontuje, to będziemy mogli z tego korzystać. To nie jest tak, że oceniamy ten dach jako inwestorzy czy jako wykonawcy. O, żelbet, wytrzyma wszystko. My nie wiemy, z czego było to wykonane, nie wiemy, jak stary jest ten dach i to może powodować tragedię. Myśmy mieli taki przypadek kiedyś przy instalacji biznesowej, trochę większej. Jako jedyni zwróciliśmy uwagę inwestorowi, że należy w pierwszej kolejności wykonać statykę tego dachu, czyli czy dodatkowe obciążenie panelami fotowoltaicznymi wpłynie na nośność tego dachu. Co się okazało, że 6 firm, które były przed nami, które złożyły oferty, żadna się nie zająknęła nad tym, że coś takiego trzeba wykonać. Myśmy to wykonali dla naszego inwestora, okazało się, że dach się nie nadaje, że tam nie można dołożyć kilograma nawet i to jest bardzo istotne przy dachach płaskich lub lekko płaskich lub dużych dachach ze skośnym dachem, że taka analiza wytrzymałości tego dachu pod dodatkowe obciążenie jest wymagana i powinniśmy wymagać tego od firmy, która nam to instaluje.
Jednym z najczęściej powtarzanych mitów na temat instalacji fotowoltaicznych jest ten dotyczący kosztów. Czy faktycznie jest to bardzo droga inwestycja, która zwraca się przez co najmniej kilkanaście lat?
Dzisiaj problem jest taki, że to przewymiarowanie powoduje, że w okresach, kiedy mamy najlepszą pogodę, najlepszą produkcję, zakład energetyczny będzie zmuszony nam wyłączać tą instalację. Dlaczego? Bo nie będzie mógł sobie poradzić z nadwyżką tego prądu. Każdy na tym straci, więc albo zmienimy, co też rząd polski planuje w nowych zmianach legislacyjnych, albo będziemy oferować klientom produkty takie, jak my zaproponowaliśmy, czyli bilansowanie 1 do 1, w związku z tym klient nasz nie musi przewymiarowywać tej instalacji. Trzy, firmy, które dzisiaj mocno eksplorują ten rynek, a pamiętajmy, dzisiaj w Polsce jest 20 tysięcy firm, które oferują instalacje fotowoltaiczne.
No właśnie.
Niewiele z nich patrzy w perspektywie wielolecia, tylko patrzy tu i teraz. Chce sprzedać, zarobić i zapomnieć.